Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kacper Power. Dzisiaj sobie nagrywamy z Fortnite'a. No i nie wiem, co powiedzieć. Ostatnio dałem ten kartę na społeczności i, i z jakiej gry mam nagrywać. Był jeden głos, na który był Fortnite, więc nagrywam Fortnite'a. O, i mam do was prośbę. Weźcie, dajcie jakieś ten pytania do Q and A, bo chcę na, na sześćdziesiąt subów zrobić ten Q and A. W sensie wiem, że już jest sześćdziesiąt subów, ale nie ma żadnego specjala. Chcę zrobić Q and A. To jest w sumie taka moja ulubiona miejscówka. Jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, to nick macie tutaj na górze. A nie, nie macie. A nie, macie tutaj po lewej stronie, tak bardziej na środku. Kacperek podłoga Power. Niestety mam lekkie lagi przez O B S-a. Okej, to był jakiś bot. Przy okazji sobie zadanko zrobimy. Jak już jest zadaniem, przy okazji jeszcze leczonko. Golda nie biorę. Golda mam sporo. Ej no, same te kałachy mi dropią. Może mi dropnąć coś innego, jak na przykład jakaś pompa albo... O, pompa. No, najgorsza pompa, ale jest. O, kokos. Lubię kokos. Dobra, lepsza pompa. Oczywiście postaram się wygrać, chociaż nie wiem, czy mi to wyjdzie. Jak będzie słaba jakość filmu, to sorry, ale mam taki dobry internet w domu, że jakbym miał ustawić inny ten, inny, lepszą jakość, to film by mi się przesyłał około dwadzieścia osiem dni. Ja teraz żartuję, ale gi-, serio, giga długo mi się przesyłają filmy. O, strzały. To ja sobie polecę szybko. O, chłopek. Pytajcie, ja mam tak tragicznego aima, że chyba bardziej tragicznego się nie da mieć. Stop, stop, stop. Jeśli ty nie chcesz tak skończyć, no to zostaw subika. Dzięki.
<laughs> Nice loot, bro. O nie, zabili mi tego. Mój cel. Gdzie oni się bili? A, tu się bili. Tu się bili Irish. Mogę go zapikaksować? Nie, wolę nie. Tutaj na razie jakieś boty grają, ale dopiero potem zaczną lepsze osoby. I dobra, bo ja byłem tu, poszedłem tutaj, poszedłem tam za ten duży dom i z powrotem idę tutaj. Jestem jakiś odklejony. Ale mi jest zimno. Jest dwadzieścia sześć stopni na dworze, a mi jest tak zimno. W ogóle wiedzieliście, że tutaj jeszcze jest ten stara mapa z poprzedniego sezonu? W poprzednim sezonie tutaj było ten. Tutaj śnieg taki był. Weź na razie nie strzelaj, bo ja tutaj opowiadam. Tutaj był śnieg i było coś takiego, a teraz jest coś takiego. Dobra. Jednak aimik oddaje nawet. Nie, D M R-a nie biorę. To D M R jest taki niecelny. Jeszcze z moim aimem. Zniszczę sobie jedną beczkę i se lecę. Anteny nie biorę. Antena na zwykłych gierkach jest zbytnio nieprzydatna, a tam zawsze leci dwanaście tysięcy ludzi i ten. I te boty ostatnio zostały ulepszone i te boty dosłownie mają aimbota. Lecę sobie szybko na stację. Aha, ja mam w ogóle tu powietrze, zapomniałem o tym. No skończył mi się ten... Czy to jest... No nie no, karabin. Oho ho! Święty Mikołaj, o, jeszcze z najlepszym celownikiem. Dajcie mi znać, jaki jest wasz, wasz ulubiony celownik w Holu trzynaście. Błagam, snajper w automacie, błagam. Otańczę rytuały, nie wiem, to jeszcze otańczę. Uwaga. Znowu pompa, której tak nie lubię. Jedynie jaką pompę lubię, to... Chodzi o ten sezon, to jedynie jaką pompę lubię, to tą młot.
Innych nie lubię. Szybko zadaje, ta furia zadaje po dwadzieścia H P. A ta, ta, ta strażnik bram to ona ma trzy ammo i się przeładowuje. Dosyć. Może niedługo, ale jak jesteście w boksie, no to... Jak jesteście w boksie i nie, ma, nie macie ammo do tej pompy, no to macie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent na to, że dedniecie. Nie pytajcie, skąd wiem. Ui! Ja dosłownie od paru dni jestem tak odklejony, że nie wiem. I czemu mi jest tak zimno? Jest, mam całym, jestem cały trash dosłownie. Jednak aimik... Nie, nie, nie! Ty mi nie uciekł. I dwa? Tam jest jeszcze kolejny typ. Ej, ej, nie zabijaj, okej? Bo ja nagrywam. No, otóż. Co ty robisz? Chłop myśli, że mu dam się uleczyć. O Jezus Maria. O Jezus Maria. Nie, chłop mnie dojeżdżał? Błagam nie, błagam nie. Ej, gdzie jest medalion? Tu jest. Ale teraz będzie epic montaż. To niezły epic montaż. To niezły epic montaż. Dead? Czemu to jest tyle typa? Dobra, ja uciekam. Dobra. Aha, bo to był bot. Ten bot teraz do mnie nawala. Sa- sam mówiłem, jakiego ja mam aima. Aimik zero na dziesięć. Czemu on był na hita? To czuję, że zaraz dostanę jakąś headshot sniper. Może nie headshot sniper, ale zostanę zgranatowany. Zostanę podjechany przez jakiegoś...
Szybko, szybko, lecz, lecz się. Lecz. Lecz, lecz. Jeszcze snajpę. Dobra. Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, sobie zabuduję plecki. Sobie przeładuję wszystko. Nareszcie snajpę. Bez celownika. Serio. A to był typ, przysięgam. No, mówiłem. No to jest bot. Uhuhu, co ja widzę? Ej. To jest... Ej, przez chwilę to wyglądało jak zielona broń. Myślałem, że mi dropła zielona D M R K z, z legendarnej skrzyni. Już miałem takie... Czekaj, co? O. O. Eee! Ziomeczku! Wychilluj. Wiem, że ty chcesz mieć medaliony, ale nie trzeba aż tak agresywnie. Myślę, że będziemy na snajpy grać, gdy ja nie mam celownika. No właśnie, tak to się kończy, jak Kacperek Power nie ma celownika. Ja z nim nie chcę grać na snajpy. On ma jakiś gigacodowy celownik, pewnie, a ja nie mam. Pamiętajcie, widzowie, to jest wina celownika. Jak on mnie... Jak on mnie widział przez ścianę? Nie, on dalej snajpi. Zobaczcie, widzę. Dał się nabrać? Nie dał się nabrać. Dobra, ktoś tylko tam nawala od plecków. Nie wiem, czy się nie wbić na trzeciego. Ale Kacperek Power by się nie wbił na trzeciego. Ja was przepraszam. A miało być tak pięknie. O, dostał! Jakby jeszcze raz dostał sobie... On tam w ogóle jeszcze jest? Nie, już go tam nie ma. Ale tu są jakieś typy.
Eee! Ziomeczku, mój drogi. sto dwadzieścia dwa? Ten medalion Aresa jednak nie jest taki zły. On był na hita. I on do mnie spamił. Jeszcze grał na buildzie. Ale ziomeczku! No nie no. Będziemy tak grali. No to jest za jakiś dziwny late game. Nie no, jak zabierzesz mi killa. Przysięgam, że nie wiem, co ci zrobię. Oczywiście w grze komputerowej. O, on mi prawie zabił. Dzień dobry, ja sobie wezmę potkę. Wleczę się. Wejdę sobie pod daszek. Uleczę się apteczką. I bajlando. Jeszcze że mi zaraz skoczy na głowę. Wszystko przeładowane. Dobra. Boże, to był bot. Au. Tak zwana akcja ała. No oni on chce je podjechać. No, no tak, no, najlepiej. No i co ci to dało? No i teraz się leczysz, tak, tak. To jest jego bot, tak prawda? Tak, to jest bot. I co ten bot robi? Ten bot gra jak ja. <laughs> Dobra, zabijemy jeszcze mu tego bota. Jak ja dostanę zaraz jakąś snajpę. Mi się tak nie chce grać. A, serio? Nie, po co mi to? Wywalaj mi to. Dajcie jakąś... Cokolwiek, żebym miał leczenie jakieś na potem. Albo najlepiej jakieś poty, żebym się uleczył. Ja zmarnowałem czaszkę. Zostało jeden v jeden v jeden. Banan, git. Banan jest dobry. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni.
Aha. No to G G's.